Ciao, witam wszystkich bardzo serdecznie. W swoje 34. urodziny postanowiłem przyjechać do Rzymu na pierwszą konferencję prasową Jose Mourinho w Romie i zadać mu jedno pytanie. Zapraszam na krótki reportaż z Wiecznego Miasta.
Teatro, no?
Jest jakaś irracjonalna tęsknota w Italii za wielkim Jose Mourinho z 2010 roku. Ostatni sukces włoskiego klubu w europejskich pucharach, ostatnia wielkość Interu na poziomie międzynarodowym, ostatnia tak zajadła wojna na słowa. Portugalczyk zostawił po sobie we Włoszech doskonałe wrażenie, dlatego powitano go tu tak, jakby ostatnie lata jego kariery nie miały żadnego znaczenia, jakby wciąż był trenerem z absolutnego, światowego topu. Jego powrót to raj dla mediów. Liczba pierwszych stron La Gazzetta dello Sport, na których znalazł się swego czasu, to jakiś obłęd. Mourinho był autorem kultowych tekstów.
A me non mi piace prostituzione intellettuale. Negli ultimi 2 giorni non si è parlato di una Roma con grandissimi giocatori, con tanti giocatori che io volevo avere con me e che finirà la stagione con 0 titoli.
Autorem zaczepek, gdy wyśmiewał Claudio Ranieriego, ówczesnego trenera Romy, który w 2010 roku przed finałem Pucharu Włoch z Interem motywował swoich piłkarzy fragmentami filmu Gladiator. Przeanalizowałem 6 meczów Romy, każdy po 3 godziny, to 18 godzin pracy. W oparciu o to przygotowałem odprawę. Gdybym swoim piłkarzom włączył Gladiatora, wyśmialiby mnie i zadzwonili do psychiatry. Szpilek było więcej. W sezonie 2009-2010 między Interem a Romą leżała laska dynamitu, a Mourinho podpalał jej ląd notorycznie. Wygrał walkę o Scudetto i Puchar Italii. Kibice w stolicy go nienawidzili. Dziś witają jak króla. Jest jedna rzecz interesująca w tym przyjęciu Jose Mourinho w Italii. Kiedy anonsowano go kilka tygodni temu, wówczas oglądając włoską telewizję, zauważyłem, że nie ma ani jednej złej opinii na temat The Special One. Jeżeli pojawiają się już jakieś krytyczne, to one są wyważone. To wszystko bierze się z jednej rzeczy, z olbrzymiej nostalgii za Mourinho z 2010 roku, a więc za najlepszą wersją tego trenera. I moim zdaniem to jest pewna włoska pułapka.
Pierwszą konferencję Portugalczyka zorganizowano w przepięknym miejscu, Terrazza Caffarelli, z cudownym widokiem na Wieczne Miasto. To tu od rana koczowali dziennikarze, pracownicy klubu, policjanci i policjantki. Transmisję zamówiło ponad 100 telewizji z całego świata, w tym Eleven Sports. Mourinho był w formie.
Io sono una vittima di quello che ho fatto. Sono una vittima del modo come la gente mi guarda. Tu guarda per esempio nel Manchester United ho vinto 3 titoli e è stato un disastro. Nel Tottenham ho preso il Tottenham in una finale di Coppa che non mi hanno lasciato giocare e è stato un disastro. Quello che per me è un disastro, per gli altri è una roba fantastica. Ci sono dei allenatori nelle storie dei club che tu non devi paragonare mai, ok? In questo club, per esempio, si parla di Liedholm o si parla di Fabio Capello, non paragonare con nessuno mai. Quando tu parli nell'Inter, non paragonare nessuno con me o con Helenio Herrera, perché non puoi paragonare. Ronaldo non si deve preoccupare con me perché io non gioco di difensore centrale. Se gioco di difensore centrale lo picco sicuro, però purtroppo troppo scarso e troppo vecchio per giocare contro di lui.
Rzecznik prasowy Romy dopuścił mnie do głosu dość późno. Pomyślałem, że wrócę do czasów Realu Madryt oraz słynnego Papelito i w oparciu o tę historię zadam pytanie.
Buongiorno mister, sono giornalista polacco, non sono italiano, sono Matteo. Mi ricordo la sua stupenda conferenza stampa a Madrid, quando lei ha avuto Papelito, famoso Papelito. Io ho preparato anche il mio Papelito, dal 2008 Roma non ha vinto nulla. Ha avuto 9 allenatori, 0 titoli. Lei vuole cambiarlo già e questa squadra, squadra di Roma, è abbastanza forte già per vincere?
Non è un'ossessione per me pensare di questo modo. C'è una cosa che non possiamo scappare. Quello che tu hai detto è la verità. Com'è la verità che abbiamo finito il campionato 29 punti, se non sbaglio, dietro il scudetto e abbiamo finito, se non sbaglio, 16 punti dietro il quarto in classifica. Non possiamo scappare di questa realtà. Però, prima di tutto, vogliamo capire bene perché. Quando ci siamo incontrati per prima volta, io con la proprietà e dopo abbiamo parlato, è una parola chiave in questo progetto, però se possiamo accelerare questo processo, meglio.
Roma nie wygrała nic od 2008 roku. To potworny głód sukcesu w mieście zdominowanym przez kibiców Giallorossich, rozgadanych jak nigdzie indziej. W stolicy działa kilka stacji radiowych, które miażdżącą większość czasu antenowego podporządkowują Romie. Ta niesłychana kakofonia postrzegana jest jako przeszkoda w osiąganiu dobrych wyników. Pracują tu redakcje gazet, w tym dziennika Il Romanista, poświęconego niemal wyłącznie Romie, stacji telewizyjnych i portali internetowych. Gada się nieustannie. Antonio Cassano, który spędził tu 5 lat, powiedział niedawno: jedynym trenerem, który w XXI wieku umiał poradzić sobie z tą presją zewnętrzną, był Fabio Capello i między innymi dlatego wygrał Scudetto. Szacuje się, że 2 miliony ludzi w Italii kibicuje Giallorossim. To zajadła, nieustępliwa grupa fanatyków. Rzymskie stacje radiowe, które toczą zażartą walkę o słuchacza, biją się o dotarcie do 700 tysięcy ludzi. To ich target w samym mieście, gdzie zainteresowanie Romą jest bardzo duże. Były właściciel klubu James Pallotta był tak przerażony zamętem medialnym wywoływanym przez dziennikarzy, że zlecił uruchomienie własnej stacji. W marcu 2018 roku podczas konferencji prasowej w Bostonie powiedział: rzymskie radia to gówno. Założyliśmy swoje, by dementować bzdury, które wymyślają i kolportują. To nasza jedyna szansa na prawdziwy przekaz. Piłkarze nie mają lekko. Włoski dziennikarz Gabriele Nobile napisał książkę o wspaniałym tytule Mistrzowie Calcio Mówionego, w której wyjaśnia fenomen rozgadania rzymskiego środowiska. Z ankiety, którą wypełniło prawie 100 byłych piłkarzy, trenerów i działaczy, wynika, że nawet w Turynie czy Mediolanie nie ma tak destabilizującego zgiełku medialnego. Przed laty, gdy Walter Sabatini był dyrektorem Romy, a klubowi nie szło, pod centrum treningowym Trigoria działy się takie sceny.
Ti dico una cosa, a chi chiedo? Aiutate sto cazzo di squadra, questa è la... Noi aiutiamo, noi siamo della Roma! Noi siamo della Roma! Noi siamo della Roma! Noi siamo della Roma!
Nawet w sezonie mistrzowskim 2000-2001, kiedy Giallorossi odpadli z Pucharu Włoch z Atalantą, kibice byli tak wściekli, że domagali się głowy trenera Fabio Capello, tego samego, który kilka miesięcy później zdobył dla nich Scudetto. To trudne środowisko, ale kochające bez granic zwycięzców. Tak o atmosferze po wygraniu Mistrzostwa Włoch z Lazio w 2000 roku opowiadał nam swego czasu Sven-Göran Eriksson.
People got totally crazy. I remember after hours in the stadium, I should drive back home to change, because in the evening it was a gala dinner. And halfway in the city, I couldn't do. People recognize my Volvo and me, so I couldn't move. So they were climbing on the car. I had to stop in the middle of the street, in the middle of Rome. And the police came. And the police said, well, we have to sort it his out. Yes, please do that. So I went in the police car. The rest home. They helped me home. And one other police guy took my car.
Rok później mistrzem została Roma, a japoński piłkarz Hidetoshi Nakata, mając już dość świętowania, zaproponował swoją koszulkę kierowcy wozu strażackiego i poprosił o odwiezienie ze Stadio Olimpico do domu. Inny transport nie wchodził w rachubę. Wracając do Mourinho, to niesamowite, ale on został przyjęty w Italii z wielkim entuzjazmem, zupełnie inaczej niż w Anglii, gdzie uważa się go za zmurszałego, przebrzmiałego gwiazdora, niepasującego do wymagań współczesnej piłki. Włosi traktują go nostalgicznie, w mediach próżno szukać wyrazistych, krytycznych opinii. Jest szacunek, uznanie, jakaś tęsknota za wielkością. Może to idealizowanie zmiksowane z życzeniowym myśleniem i nadzieją, że Calcio pozwoli mu odzyskać blask z 2010 roku, kiedy stał na szczycie świata. Może zrozumienie, że Serie A, Roma i Mourinho spotykają się w podobnym stanie, z nadszarpniętą reputacją, wybitną przeszłością, kłopotliwą teraźniejszością i niepewną przyszłością. Konferencję prasową Jose zakończył krótką odpowiedzią na pytanie przedstawiciela kibiców, jak mamy się do pana zwracać.
Giuseppe.
Jak to mawiał Pep Guardiola, Jose Mourinho w sali konferencyjnej puto jefe, pieprzony szef. Aż strach pomyśleć, co ci kibice, którzy dosłownie noszą teraz Mourinho w lektyce, którzy powitali go w Trigorii z przesadnym entuzjazmem, będą robić, kiedy okaże się, że ten projekt nie wypalił. My znajdujemy się nieopodal Watykanu. A to lokalne społeczeństwo, społeczeństwo zero-jedynkowe, ma to do siebie, że potrafi człowieka witać jak Mesjasza, a później na kopach wyrzucić go z miasta. Luis Enrique to doskonale pamięta.